Witamy Państwa bardzo serdecznie na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Wisła Kraków - Ruch Chorzów. Jest ze mną trener gości pan Waldemar Fornalik. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, prosimy o parę słów podsumowania spotkania.
Powiem w ten sposób, no na pewno ta pierwsza połowa nie wskazywała, że możemy no tak wyraźnie przegrać to spotkanie. Do pewnego momentu potrafiliśmy się przeciwstawić drużynie Wisły, która ma jak na naszą tą pierwszą ligę niesamowitą jakość. Doskonale wiemy, kto jest też gwiazdą tego zespołu i to, to się czuło, to było widać w naszym meczu, jak również w tym meczu, który oglądaliśmy z Wieczystą Kraków. Natomiast w takich meczach, gdzie umiejętności, jakość jest po stronie przeciwnika, no trzeba też wykorzystać nadarzające się momenty, sytuacje, bo i Piotrek Ceglarz miał bardzo dobrą sytuację. Po wyrzucie z autu też tam się zakotłowało, czy po rzucie wolnym, przepraszam, ktoś wybijał prawie z linii bramkowej. No tak się nie stało, jeżeli nie strzelisz z tak jakościową drużyną, no to to się odwraca przeciwko tobie. Wynik później z przebiegu meczu jak najbardziej odzwierciedlał to, co się działo i na pewno mamy przemyślenia, jeżeli chodzi o naszą grę, o naszą postawę, zarówno zespołu, jak i indywidualnie. No, zbieramy materiał, bo nie ukrywam, że, że, że no potrzebujemy trochę więcej jakości w tym, co robimy, bo jeżeli potrafimy doprowadzić do tych sytuacji, no to to nie jest już pierwszy mecz, w którym nie wykorzystujemy tych sytuacji. To nie jest tylko wina napastnika, ale ludzi, którzy są w ofensywie, no bo ta bodajże druga bramka, tak, którą Rodado no, w mistrzowski sposób rozegrał. Przed tą sytuacją to myśmy mieli znowu jakąś taką dość groźną sytuację, bodajże gdzie Marko Kolar dograł do Szwedzika, tam się zaplątało w polu karnym, z tego poszła kontra, no i po meczu. Nic dodać, chyba nic ująć. Także gratulacje dla Wisły za, myślę, myślę, za w pełni zasłużone zwycięstwo.
Zapraszamy do zadawania pytań, ale nie widzę. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję.
Witamy Państwa na drugiej części konferencji prasowej po meczu Wisła Kraków - Ruch Chorzów. Jest ze mną trener gospodarzy pan Mariusz Jop. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Trenerze, tradycyjnie już bardzo proszę o parę zdań podsumowania.
Chciałem pogratulować zespołowi, ale w takim szerszym rozumieniu nie tylko ci, którzy byli dzisiaj w dwudziestce, ale również ci, którzy byli poza dwudziestką, bo oni wpływają też na jakość treningu i na to, jak są przygotowani inni. Także gratuluję całej grupie bardzo dobrego przygotowania, przede wszystkim mentalnego, bardzo dobrego przygotowania fizycznego. Myślę, że te trzy mecze, które były bardzo intensywne, trudne, z dobrymi rywalami, Pokazaliśmy, że jesteśmy gotowi w wielu względach i, i że potrafimy grać widowiskowo, potrafimy być skuteczni. Także gratuluję też zmiennikom, którzy dzisiaj weszli. Dla niektórych może to było zaskoczenie, natomiast pokazali, że można na nich liczyć. To jest ważne w kontekście całego sezonu. No i cieszę się, że po tych dwunastu kolejkach zwiększyliśmy przewagę nad rywalami, nad, nad drugim, nad trzecim miejscem. Natomiast wiemy, że to nie jest koniec, wiemy, że to jest bardzo dobry start, natomiast ciężka praca przed nami. Teraz zawodnicy mają czas na to, żeby odpocząć, pobyć z rodzinami, zresetować trochę głowę i, i po tych dwóch dniach wolnego wrócą, wrócimy do treningu i będziemy się przygotowywali do dalszej części tego sezonu. Dziękuję bardzo.
Bartosz Karcz, bardzo proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze, gratuluję efektownego zwycięstwa. No właśnie o tę zmianę chciałem spytać, szczególnie na środku obrony, bo chyba to wzbudziło takie największe zaskoczenie, zdziwienie, bo i Grujcic, i, i, i Biedrzycki grali bardzo dobrze w ostatnich spotkaniach. Na ile to było spowodowane waszą obserwacją, badaniami poziomu zmęczenia tej dwójki, która grała w meczach z Polonią Bytom i Wieczystą, a na ile no, takim zarządzaniem grupą i właśnie jakby pokazaniem też tym chłopakom, którzy grali ostatnio mniej, że, że są ważni i że w, w różnych momentach mogą być potrzebni, tak jak dzisiaj.
No to trudno tak to procentowo określić, natomiast te dwa czynniki miały na pewno duże znaczenie. I Wiktor, i, i, i Dario, i, i Gigi grali całe spotkanie, zresztą nie tylko oni, ale też na niektórych pozycjach jest bardzo duża rywalizacja i są ludzie, którzy czekają, ciężko pracują i, i to też był czas, żeby im pokazać, że, że ja w nich wierzę i, i myślę, że dzisiaj się nie zawiedliśmy na, na ich postawie. Zresztą też chciałem podkreślić, podkreślić rolę zmienników i to, jak oni dobrą robotę wykonują, nie tylko w tym meczu, ale w poprzednich również, gdzie byli w stanie utrzymać intensywność i dać też jakość. To jest, to jest bardzo ważne w kontekście funkcjonowania całego zespołu, więc te dwa elementy były, były brane pod uwagę. No nie chciałbym procentowo określać, ale, ale, ale i Dario, i, i Biedrza na pewno, na, te, na pewno byli zmęczeni.
Dzisiaj tak na szybko możemy powiedzieć po tych trzech meczach, że we wszystkich trzech bardzo mocno dominowaliście nad przeciwnikami, szczególnie w drugich połowach, pokazując, no tak przynajmniej wizualnie, bardzo dobre przygotowanie fizyczne. To dzisiaj tak już z perspektywy czasu może pan zdradzić, potwierdzić, że ten okres taki, kiedy trochę było narzekanie na ten element, czy w Legnicy, czy, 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 czy później, no to jednak był troszkę poświęcony na to, żeby dokręcić, żebyśmy takie efekty zobaczyli teraz w tych bardzo ważnych meczach.
Tak, ja mówiłem o tym Jak, jak przegraliśmy sparring z Puszczą, że, że to jest czas. Zresztą ja nigdy, po każdym sparingu podkreślam, że nie jest istotny ten wynik tak mocno, bo, bo to jest element przygotowania do, do meczów ligowych i, i faktycznie ten, ten okres, kiedy mieliśmy tygodniowe przerwy, no pracowaliśmy ciężko po to, żeby wystarczyło tej energii na, na właśnie ten tydzień, gdzie tutaj była tylko praktycznie regeneracja. I myślę, że pokazaliśmy, ale że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani fizycznie, ale pokazaliśmy też, że ten sposób gry, to znaczy trzymanie piłki, kontrolowanie tego meczu poprzez posiadanie, się opłaca, bo po prostu rywal jak musi bronić długo, no to w drugiej połowie to jemu brakuje sił, nie nam. Wiemy, że ta praca w defensywie jest bardzo wymagająca pod względem fizycznym. Oczywiście dzisiaj było też widać, że, że niektórzy piłkarze to zmęczenie mieli, było to widać, jak się poruszali. Natomiast generalnie podsumowując, myślę, że, podsumow- że bardzo dobrze się zaprezentowaliśmy też pod tym względem fizycznym.
I ostatnie pytanie z mojej strony. No dzisiaj znowu prawie trzydzieści tysięcy kibiców, świetna atmosfera, ale też sporo przerw. Czy, czy mimo wszystko trochę nie poszli kibice o jeden krok za daleko, bo, bo tych przerw było dużo i, i dziesięć minut doliczone do pierwszej połowy z okładem, dziewięć do drugiej. Jak to wpływa na rytm gry, tak po prostu z czysto trenerskiej perspektywy? Pytanie.
No na pewno jest, jest to trudne dla piłkarzy, żeby utrzymać tą koncentrację, gdzie są wybijani z rytmu na, na, tam na pięć, na dziesięć minut czasami. Muszą znowu wrócić głową, poza tym trochę stygną, no ale może miało to też swoje pozytywne strony dzisiaj, bo, bo jednak mieliśmy trochę czasu na, na odpoczynek, ale generalnie myślę, że to lepiej jak są już te przerwy, to, to żeby one były trochę krótsze. Natomiast też rozumiem kibiców, którzy się cieszyli dzisiaj, przyszli bardzo licznie. Wiemy, że Ruch jest zaprzyjaźnionym klubem i kibice też mieli swój czas po to, żeby poświętować. Też musimy im oddać i dać im taką możliwość.
Maciej Skucha, bardzo proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Również gratuluję zwycięstwa. Teraz przerwa na kadrę, chwila na oddech, no i też sparing z Pogonią Szczecin. Jak będzie to wyglądało od strony organizacyjnej? Jak planujecie, aby te najbliższe dni, najbliższe dwa tygodnie przebiegały?
Mamy dwa dni wolnego teraz, spotykamy się w środę po południu, w czwartek mamy trening w Myślenicach i wieczorem lecimy do, do Szczecina po to, żeby tam trenować piątek. W sobotę będziemy mieli rozruch przedmeczowy, gramy mecz i w niedzielę rano wracamy. Także tak najbliższy tydzień, a później w związku z tym, że gramy mecz z Puszczą w poniedziałek, to też zawodnicy dostaną dwa dni wolnego. Spotkamy się we wtorek po południu i będziemy trenowali, przygotowywali się do spotkania z, z Puszczą.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, dobranoc.